Witajcie moi kochani na kanale Perła Króla. Kochani, jeszcze dzisiaj nie malowałam, więc postanowiłam, że pierwszy raz na kanale pomaluję się z Wami i pokażę Wam makijaż, o który prosiliście mnie, czyli taki codzienny, najprostszy moim zdaniem make-up. W momencie, kiedy maluję oczy jakimiś takimi cieniami bardzo sypiącymi się czy brokatowymi, wtedy wolę najpierw pomalować oczy, ale w codziennym make-upie, który muszę zrobić naprawdę na szybko, jeszcze przy synku, który no, domaga się <laughs> uwagi, to po prostu zaczynam najpierw od twarzy, a dopiero później robię oczy. Ja już pielęgnację nałożyłam. Nałożyłam krem pod oczy, na powieki pod oczy od Avy z ekstraktem z zielonej herbaty. Ten używam, już mi się powoli kończy. Na usta nałożyłam Carmex Watermelon SPF 15. I testuję teraz ten krem od Mary Kay Time Wise z SPF-em 30. Tak. I powiem Wam, jest nawet dosyć fajny na razie. I zróbmy tak, że zaczniemy od bazy. Ja mam bazę, już Wam pokazuję. Wysypuję to wszystko. Mam aktualnie bazę z AA Beauty Primer 360, baza 3 w 1, matowienie, wygładzenie, trwały makijaż. I na razie, jeśli chodzi o bazy właśnie takie matujące, sprawdza mi się najlepiej. Jest lepsza od tej z Rimmela. Więc nakładam bazę. Głównie w strefie T, gdzie moja skóra się bardzo przetłuszcza. Nałożone. To jedziemy z podkładem. Ostatnio testuję bardzo mocno podkład od Kobo. To jest ten nowy Kobo Professional Pro Formula Full Cover Foundation. Długotrwały podkład o bardzo wysokim stopniu krycia pigmentacji. Dzięki pigmentom w otoczkach precyzyjnie, łatwo się aplikuje oraz dopasowuje do odcienia skóry. Zastosowane składniki kontrolują wydzielanie sebum, a także nadają jedwabiste wykończenie. Nie wysusza delikatnych partii skóry, formuła bezzapachowa. Wstrząsnąć przed użyciem. To jest właśnie ten. Wstrząsnąć, nigdy go nie wstrząsałam. Dobra, i jedziemy. Nakładam sobie dwie pompki na rękę. Tak, i dwie pompki mi zupełnie wystarczą i krycie to on ma naprawdę jedno z najmocniejszych, jakich podkładów mam. No, więc nakładamy.
Najpierw zawsze nakładam sobie na jedną stronę. Paluszkami sobie rozkładam. Trochę na szyję. I doklepuję gąbeczką. Mam gąbeczkę z Ibry, bardzo ją pokochałam. Zobaczcie, jaka ona jest słodziutka. I doklepuję. I druga strona. Doklepuję. Resztka, jaka mi została, zazwyczaj jeszcze tutaj na niedoskonałości dokładam i doklepuję. Zobaczcie, jakie ma krycie. Wszystko, zobaczcie, mi tutaj przykrył. Wszystkie te moje okropne niedoskonałości. Brakuje mi tutaj chusteczki. Więc wezmę. Teraz ten nadmiar, co jeszcze mi został, sobie cieram, żeby mi nie przeszkadzał. Teraz wybaczcie, zobaczę, czy wy mnie jeszcze widzicie. Widzicie. To podkład nałożony. Bierzemy korektor. Mam korektor od Catrice Liquid Camouflage w odcieniu 005 Light Natural i nakładamy pod oczy i na powieki jako bazę pod cienie. O! I gąbeczką wklepujemy. Dalej jeszcze przykryjemy te niedoskonałości też tym korektorem.
I zawsze przed miesiączką tak mam, że mi tutaj wysypie. I doklepujemy paluszkiem, wtedy jest mocniejsze krycie. No, może być. I pudrujemy. Jedyny puder, jaki teraz mam, bo reszta mi się pokończyła, to jest ten puder od Ibry, który testuję. Jest to transparentny puder numer 1. Ma taki fajny puszek. Aczkolwiek mi się ten puszek nie sprawdza za bardzo, ale teraz go użyję. Zobaczcie. Głównie strefę T. Porządnie. A oczka też. Ja lubię mieć korektor jako bazę przypudrowany. Lepiej mi się sprawdza. Troszkę trzeba wysypać. O. I jedziemy z pudrowaniem. A ja mam cerę mieszaną, kochani. Jak? Gotowe. Cały czas jesteście. No. A więc później robię brwi. Brwi tutaj mam taką saszetkę z produktami do brwi. Dzisiaj może użyję po prostu cieni. Jak szybki makijaż, to jedziemy z cieniami. Mam swoją paletkę ulubioną, już zbezelowaną od Pierre Rene Eyebrow Set. Tak to wygląda. Nie wiem, nie widzę tutaj numeru. I tutaj był wosk i jest kilka właśnie cieni. Ja najczęściej chyba używam tego. Pędzelek do brwi potrzebuję. Mam taki już też, lata za mną jest, od Hakuro. Powiem wam ile, bo już się chyba starło. No. Lustereczko. I jedziemy z zaznaczaniem brwi.
Druga. Brwi wyglądają już tak. Wyłączył, rozładował mi się telefon, wybaczcie. Jak już są wymalowane, że tak powiem, to wtedy nakładam, to jest fikser do brwi z WIBO. I po prostu wyczesuję je do góry. Pierwszy raz od dłuższego czasu wyszły mi takie ładne brwi. Więc to nagrywanie widzę, że mi służy. Dobra, okej. Teraz one wyschną. Mam sobie tu. I jedziemy z cieniowaniem powieki. Doklepuję sobie tutaj, co mi się jeszcze tutaj w załamaniu zebrało. I tak jak Wam obiecywałam, makijaż dzienny oczu taki delikatny. A więc mam tutaj paletkę od Freedom Makeup Pro Decadence Palette Magic. Ona wygląda tak. Cienie są bardzo, naprawdę bardzo neutralne. Jest lusterko, nie patrzcie w jakim stanie, proszę. Cienie wyglądają tak. Widzicie? Są naprawdę same praktycznie neutrale. Ja bardzo lubię ją do makijaży dziennych. Zaczynam od matowego beżu. Tu jest ten pierwszy kolorek, o właśnie ten. I nakładam go jako cień bazowy na całą powiekę. Zaczynając tutaj pod łukiem brwiowym. Wiecie co, te filmiki na YouTube oglądane przeze mnie bardzo dużo dają. Nawet nauczyłam się już wszystkich <laughs> terminów. Używam z MSK pędzelków z AliExpress, są naprawdę świetne. Dzięki Nikola za polecenie mi ich. Jedziemy dalej na całą powiekę. Nawet jeżeli bardzo się śpieszycie, to nawet to już wystarczy, żeby dobrze wyglądać.
Ok. Dalej załamanie powieki podkreślimy jakimś brązem. Ja zrobię tym jaśniutkim tutaj trzecim brązem. Widzicie tym? Po prostu wykonturujemy powiekę. No. I zobaczcie, tak to tutaj wygląda, że nakładam go tutaj w samo załamanie powieki, tak delikatnie i rozcieram. Blending, blending. I druga część to ma być, wiecie, szybki makijaż. Więc jedziemy. Drugie oko. Jak oglądałam zmalowaną, to ona właśnie mówiła, żeby tutaj za tą powiekę podkreślić, a potem do góry tak troszkę rozblendować. No, to się prezentuje na razie tak. I jak się śpieszymy, to po prostu nakładamy jakieś sreberko, jakiś błyszczący po prostu cień. Ja dzisiaj, żeby było spektakularnie trochę, wybiorę ten tu złoty cień. I nałożę go na całą powierzchnię powieki ruchomej. Po prostu paluchem grab i nakładam. Tutaj po prostu, widzicie, paluszkiem na całą tą powierzchnię ruchomą. Dokładam kilka razy, żeby po prostu bardziej błyszczało. To jest piękny cień, taki błyszczący. Mam tu kilka właśnie w tej palecie takich ulubionych. I na drugie oczko. Kiedy nakładacie paluchem właśnie takie błyszczące cienie, to pigmentacja jego jest lepsza i bardziej się błyszczą. Można jeszcze użyć czegoś w stylu NYX Glitter Primera pod spód, ale zobaczcie, on sam po prostu tak się błyszczy, że szok. Więc chyba nie potrzebuję nawet jakiegoś wspomagacza. Biorę ten pędzelek, który używałam do tutaj do cieniowania, załamania powieki właśnie. I po prostu tutaj sobie to tak na granicach rozcieram, żeby połączyć z tamtym cieniem, żeby nie było takiego widocznego przejścia. No i tyle. Powieka górna, można tutaj przyciemnić kącik zewnętrzny, tutaj jakimś właśnie ciemniejszym brązem z paletki, ale jak się śpieszymy, to już nie mamy na to czasu, więc zostawię to tak. Jedziemy dolną powiekę, biorę jakiś malutki, puchaty pędzelek Akurat mam Blended Precise Blending Pro 226, to jest taka mała kuleczka. I biorę się za ten cień, który przedtem używałam do załamania powieki. Ten tutaj brązik. I całą powiekę tutaj dolną zaznaczam nim. I rozcieram i łączę tutaj z górą. Tą górę nawet troszeczkę sobie poprawię. I drugie oko to samo. I zobaczcie. Pięknie, naturalnie, błyszcząco, idealnie. Dobra. I jeszcze zaznaczymy kącik wewnętrzny. Jakimś tutaj błyszczącym też, więc wezmę inny pędzelek. Akurat ten z MSQ wezmę taki. I tutaj mam taki cień, taki dosyć delikatny, błyszczący, wezmę go. Taki beżowo-brązowy. I po prostu tutaj w kącik nałożę. Łączę tutaj ze złotkiem u góry, na tutaj środeczek i troszeczkę tutaj na dolną powiekę zjadę. Więc kącik trochę tutaj, wszystko połączyć. O, tutaj. W normalnym czasie, jak tutaj się nie śpieszę, ale jakbym się śpieszyła, to to naprawdę szybko idzie, więc łączymy. O. Można tutaj jeszcze wrócić do tego pędzelka z dolnej powieki i po prostu tutaj sobie to troszkę połączyć, ten brąz z tym tutaj. Zobaczcie, gotowe. Można by dołożyć kreskę, jak mamy więcej czasu, ale jak nie mamy, to zostawiamy to tak, jak jest. I jedziemy z tuszem do rzęs. Ja dzisiaj mam taki tusz od Maybelline One by One Volume Express Satin Black. Jego szczoteczka wygląda tak. Ja go bardzo, bardzo, bardzo lubię. Odkąd go dostałam od Nikoli, bardzo dziękuję. Najpierw sobie tutaj tak i do góry. O. Jedna warstwa na każde oko i dolne rzęsy.
Nie zapominajcie o dolnych rzęsach, to też jest ważne. Druga warstwa. Teraz już do góry nie daję, tylko na dół. W sensie od góry nie nakładam, tylko od dołu. I drugie oczko. Zazwyczaj nakładam dwie warstwy. Ale ostatnio słyszałam o trzech, więc może to jeszcze druga warstwa na dół. Dobra, spróbujemy z trzecią, a co? Ale trzecią daję jak już to tylko u góry. Na dół już nigdy nie daję trzeciej. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Oczy byłyby gotowe, więc szybciutko poszło. Dobra, no to teraz konturowanie. Mamy bronzer, róż i rozświetlacz. Bronzer. Biorę sobie pędzelek mój ulubiony do konturowania z Inglota, taki płasko ścięty. Oj, lusterko. Bo tutaj w tym mam bronzer WIBO Beach Cruiser, chyba 01, się nie mylę. No i ciap, ciap. I jedziemy. Tutaj. I tutaj słyszałam u zmalowanej, że tutaj powinniśmy nakładać bronzer i iść do góry. Troszkę za mało sobie nabrałam. Więc rozcieramy. Drugie poliko. Dołożyłam teraz więcej, więc może albo troszeczkę. I teraz na czółko konturujemy czoło. Ja mam wysokie czoło, więc u mnie to jest bardzo ważny krok. Też go zawsze pomijałam. Troszkę poprawiam. Jeszcze troszkę tutaj pod żuchwą. O. Może wy teraz mnie tak dobrze nie widzicie. Czekajcie.
Troszkę poprawię. Mam nadzieję, że teraz widzicie lepiej. I róż. Jest też paletka z Freedom, tylko że Pro Blush Palette Peach and Baked. Tutaj są same róże, tak naprawdę dwa rozświetlające i dzisiaj użyję sobie tego. A co? Jak szaleć, to szaleć. Dobra, użyjemy tego lusterka. Trochę go przetrę. I nakładam troszeczkę na ten sam pędzel i tutaj o, najlepiej się uśmiechnąć, to wtedy już wiemy gdzie nałożyć go i łączymy z bronzerem. Drugie poliko. Tutaj uśmiechamy się. O. I łączymy z bronzerem. Ja lubię wziąć pędzel do pudru też i po prostu sobie to jeszcze raz razem wszystko rozetrzeć. Czasem nałożę się za dużo, tutaj mi za nisko zeszło, ale dobra. Zostawmy to tak. Dobra, czyli bronzer, róż mamy z głowy i mój ulubiony rozświetlacze od The Balm. Dostałam je, bo one są drogie. I użyjemy dzisiaj tego najjaśniejszego, tego takiego szampańskiego, bo jeszcze jest różowy, ten brązowy to chyba będę jako cień używać, bo do mnie nie pasuje. Próbowałam go jako bronzer, ale mi nie pasowało. Mary Lou Manizer, można osobno go też kupić, jest kultowy. Tutaj też mamy lusterko i nakładamy na tym samym pędzelku. Tutaj po prostu na szczyt kości policzkowych. O. I drugie poliko. Nosek. Tutaj u Kupidyna. Założymy troszkę tu, tu. Proszę. Gotowe. Zostały nam usta i wszystko, kochani. To jest naprawdę szybko, jakbym się nie... No. I... A widzicie, zapomniałam o kredce tutaj na linię wodną. Najlepiej kredkę nude albo białą, ale już teraz nie dodaję, jak już dałam tusz, więc pamiętajcie o tym, że można też to dodać. Gdzie moje lusterko? I mam błyszczyk, mój ulubiony. Jeden z dwóch, mam dwa ulubione. Ten jest Golden Rose Vinyl Gloss High Shine Lip Gloss w odcieniu 01. Tak wygląda. One są świetne, jak one błyszczą, po prostu tafla na ustach. Zobaczcie. I nakładam.
Gotowe. Kochani, makijaż w sumie skończony, ale można jeszcze użyć mgiełki utrwalającej, gdybym ją tu miała. Poczekajcie moment. Zaraz zobaczę, gdzie ja ją mam. Nie wiem, gdzie ja ją włożyłam. O, jest, za mną jest. Jest, mam taką z Avonu. Magic Prep and Set Spray. Trwalający spray do makijażu. Mark. No, on jest z Avonu. Po prostu spryskujemy całość i gotowe. Ja lubię tego używać, bo mam ich dość trochę, dostałam je. Więc tak wygląda skończony makijaż. No nic, kochani, dziękuję, że jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie. Chcę się rozwijać też dla siebie, dla Was, więc wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia.